The Swapper to jedna z gier wchodzących w skład wciąż trwającego jeszcze jedenastego Humble Indie Bundle. Niekupienie tej paczki byłoby ciężkim grzechem, bo obok tytułowej gry za dolara otrzymamy także świetne Guacamelee, o którym niedługo pojawi się jakiś materiał, oraz równie przyzwoite Dust i Giana Sisters. Okej, dosyć reklam, przejdźmy do rzeczy. W The Swapper wcielamy się w bezimiennego gościa odzianego w skafander wyjęty żywcem z Dead Space'a i próbujemy ustalić, co zaszło na opuszczonej stacji kosmicznej nazwanej Tezeuszem. Zresztą nie tylko skafander jest podobny, bowiem całe otoczenie przywodzi na myśl właśnie serię Dead Space albo filmy spod znaku obcego. Jest ciemno, jest pusto i mimo że nie grozi nam w zasadzie żadne niebezpieczeństwo, to i tak jest trochę strasznie. Taki już urok opuszczonych stacji. Wkrótce po rozpoczęciu zabawy w nasze ręce trafi tytułowe narzędzie. Jest to działo mogące tworzyć klony naszej postaci, a także przenosić świadomość z jednego ciała do drugiego. To właśnie Swapper jest podstawą rozgrywki. Za jego pomocą dotrzemy do porozrzucanych postaci, nazwijmy je kulami mocy, które zebrane w odpowiedniej ilości utorują nam przejście do dalszego etapu. Jak widać, schemat jest bardzo prosty. Zwiedzamy korytarze, trafiamy do pomieszczeń z zagadkami, zbieramy kulki i lecimy dalej. Zgodnie z klasykami gatunku szybko okaże się także, że opuszczona stacja w istocie nie jest całkowicie opuszczona. Pomijając inną postać, a właściwie postaci próbującą nam pomóc, na Tezeuszu napotkamy obce inteligentne formy życia, będące głazami. I to właśnie przekazy owych głazów oraz porozrzucane terminale z zapiskami ludzi z czasów sprzed katastrofy powoli wyjaśnią nam całą historię. Nie jest to historia najwyższych lotów, ale każe nam się nieco zastanowić nad kwestiami świadomości, duszy oraz życia, szczególnie jeżeli mowa o zakończeniu, i przyjemnie ubarwia zwiedzanie kolejnych korytarzy i rozwiązywanie kolejnych zagadek. To właśnie rozwiązywanie zagadek stanowi największy atut produkcji i mimo iż każda z nich opiera się na tych samych założeniach, czyli konieczności odpowiedniego umiejscowienia klonów tak, aby móc dotrzeć do kuli, to jednak nie spotkamy dwóch identycznych łamigłówek. Każda wymaga nieco innego podejścia i chwili zastanowienia. Czasem należy stanąć na przełączniku w podłodze, czasem przesunąć skrzynkę, a czasem zmagać się z różnokolorowym światłem utrudniającym działanie swappera. Niebieskie światło blokuje tworzenie klonów, czerwone uniemożliwia zmianę ciała, różowe jest połączeniem dwóch powyższych, a jakby tego było mało, w późniejszych etapach dochodzi także zabawa z grawitacją. Ograniczeni jesteśmy do maksymalnie pięciu istniejących równocześnie klonów, poruszających się dokładnie tak samo jak postać, którą kontrolujemy, co niejednokrotnie sprawia problemy. Bo jak tu postawić cztery klony na przełącznikach, a jednocześnie dojść do kuli? Oczywiście wszystko to jest wykonalne, a wynalezienie odpowiedniego sposobu dostarcza mnóstwo satysfakcji. Szybko odkryjemy także, że za pomocą klonowania możemy przeżyć upadki z ogromnej wysokości lub dosięgnąć miejsc wydawałoby się niedostępnych, choć patrzenie na własne ciała z łomotem spadające na ziemię za każdym razem jest tak samo nieprzyjemne. Poziom trudności rośnie wraz z postępami, ale na szczęście nie osiąga jakiegoś kosmicznego stopnia. Owszem, trzeba się zastanowić, chwilę pokombinować, ale nie doprowadzało mnie to do szału, a jestem raczej mało cierpliwym graczem.
Świetnie zaplanowane zagadki, ładna grafika oraz nastrojowa muzyka przygrywająca w tle sprawiają, że The Swapper jest tytułem, obok którego nie można przejść obojętnie. Nie jest to może gra, która pochłonęła mnie na długie godziny, ale jest to produkcja idealnie wpasowująca się w przerwy między bardziej intensywnymi tytułami. Jeżeli lubicie ciężkie klimaty science fiction oraz niestraszne wam myślenie, to z czystym sumieniem polecam.
Hey, you seen that chart I to the trek?
Chart to the You know, the only way to find.
Only way.